Witam Was ponownie. Często zadajecie mi takie pytanie, jak wygląda moja dieta w okresie świątecznym, a ponieważ nadchodzą święta Bożego Narodzenia, więc będziemy mieli kilka dni takich, gdzie będziemy mogli mieli okazję zjeść coś innego niż mamy zazwyczaj w diecie, w takiej diecie kulturystycznej. Ja w okresie świąt nie trzymam takiej ścisłej diety, ponieważ jadam sześć posiłków dziennie, no to w tym momencie staram się zjeść takich cztery dietetyczne posiłki w ciągu dnia i wtedy, kiedy siadam do stołu wigilijnego, czy, czy w pierwszy lub drugi dzień świąt, gdzie wyjeżdżam do rodziny, staram jeść się po prostu to, co, to, co znajdę na stole i jest dla mnie smaczne, czyli lubię ryby, w tym momencie dużo ryb jest na pewno w okresie świąt, więc, więc można jakby to wykorzystać. Poza tym warzywa, owoce, nie widzę tutaj żadnego problemu, żeby w tym okresie nie korzystać e, z tego typu rzeczy. No i zdarza mi się czasami zjeść na, na koniec e, jakiś kawałek ciasta, ale bez żadnego, że tak powiem, obżarstwa. Więc e, jakby jeżeli e, będą to dwa posiłki takie troszeczkę odmienne od diety kulturystycznej, nie będzie to miało żadnego wpływu na naszą formę sportową i da nam troszeczkę jakby takiego psychicznego odpoczynku od rygorystycznej diety, zwłaszcza dla osób, które przygotowują się do zawodów, a w tym momencie zostaje około ośmiu tygodni do, do debiutów kulturystycznych, więc, więc na pewno ta dieta jest dosyć ostra, ale myślę, że te dwa posiłki w ciągu dnia przez dwa trzy dni na pewno jakby nie wpłyną negatywnie na tą formę. Będziemy mogli, e, mieli okazję zjeść coś innego niż mamy zazwyczaj w diecie, w takiej diecie kulturystycznej. E, ja w okresie świąt nie trzymam takiej ścisłej diety, ponieważ jadam sześć posiłków dziennie, no to w tym momencie staram się zjeść takich cztery dietetyczne posiłki w ciągu dnia i wtedy, kiedy siadam do stołu wigilijnego, czy, czy w pierwszy lub drugi dzień świąt, gdzie wyjeżdżam do rodziny, staram jeść się po prostu to, co, to, co znajdę na stole i jest dla mnie smaczne, czyli lubię ryby, w tym momencie dużo ryb jest na pewno w okresie świąt, więc, więc można jakby to wykorzystać. Poza tym warzywa, owoce, nie widzę tutaj żadnego problemu, żeby w tym okresie nie korzystać z tego typu rzeczy. No i zdarza mi się czasami zjeść na, na koniec e, jakiś kawałek ciasta, ale bez żadnego, że tak powiem, obżarstwa. Więc e, jakby jeżeli e, będą to dwa posiłki takie troszeczkę odmienne od diety kulturystycznej, nie będzie to miało żadnego wpływu na naszą formę sportową i da nam troszeczkę jakby takiego psychicznego odpoczynku od rygorystycznej diety, zwłaszcza dla osób, które przygotowują się do zawodów, a w tym momencie zostaje około ośmiu tygodni do, do debiutów kulturystycznych, więc, więc na pewno ta dieta jest dosyć ostra, ale myślę, że te dwa posiłki w ciągu dnia przez